Dzisiejsze pytanie: Sylwester, czy to noc grzechu? Posłuchajcie odpowiedzi. Pytanie jest od Chrisa, jest dosyć obszerne, postaram się jakoś je skrócić. Po Sylwestrze, gdy wrócimy do pracy, będzie licytacja, kto ile wypił, kto gdzie się upił, czy w Zakopanem, czy na rynku, kto ile miał seksu, z iloma osobami, kto kogo zdradził, jakie one były. Jak się do tego w ogóle ustosunkować i czy Sylwester to musi być noc grzechu? No, yy, Chris, to jest taka sprawa, że w zależności od naszego nastawienia oczywiście, to nie musi być noc grzechu, to może być noc dziękczynienia Panu Bogu i może się dużo dobra wydarzyć też w tę noc. Chociażby teraz w Porszewicach prowadzimy rekolekcje ignacjańskie i tam w ciszy osoby się modlą i w ciszy przeżyją Sylwestra. Także może być tak. Ja pamiętam Sylwestra, jak miałem siedemnaście lat, pamiętam go do dzisiaj, ponieważ w tę noc sylwestrową podpisałem krucjatę wyzwolenia człowieka na całe swoje życie, że nie będę pił alkoholu i będzie to moja modlitwa, moje wyrzeczenie za osoby uzależnione. Zrobiłem to, jak miałem siedemnaście lat, właśnie w noc sylwestrową. O dwunastej była msza święta i po tej mszy świętej była taka rozmowa z siostrą zakonną. Przekonałem ją, że chcę to zrobić i świadomie, nie po pijaku, to zrobiłem. Był to Sylwester dla osób niepełnosprawnych, w którym uczestniczyłem. Tańczyliśmy z wózkami, z osobami. Bardzo fajny Sylwester. U nas na mszy świętej w kościele o dwunastej mamy dzisiaj Eucharystię, noc, w noc sylwestrową o dwudziestej czwartej razem z księdzem biskupem i przerywamy Sylwestra, idziemy się modlić. Mamy Sylwester bezalkoholowy. Także jest możliwe, żeby to była piękna noc, noc w Bogu, ale jednocześnie się bawimy. No i trzeba być tutaj w tym mądry. No jeżeli ktoś ma taką tendencję, że chce się upić tego wieczoru i jeszcze chce kogoś zdradzić albo z kimś innym mieć tam seks, no to nic na to nie poradzisz. Natomiast człowiek wiary to jest człowiek, który no nawet jeżeli coś więcej wypije, to będzie mądry, tak? Że będę tańczył tylko z żoną, a nie z kimś innym. Albo raczej pójdę spać, niż wie, wiem, że mogę się wystawić na pokuszenie i może dojść do zdrady, tak? Jak się pije alkohol, to nabiera się odwagi, wtedy jest łatwiej jakoś o kłótnię z najbliższymi, a na zewnątrz gdzieś o, o zdradę. Także to rzeczywiście może być ciemna noc. Ciemna noc i taka, która wyniszcza. Źle by było, gdybyśmy w ten sposób rozpoczynali nowy rok, bo mamy rozpoczynać rok uwielbienia, rok z Bogiem, a nie zaczynać go od grzechu. Także kto z was może, to zachęcam, żeby Ten moment nowego roku, symboliczne przejście w dwa tysiące dwudziesty rok, było raczej z modlitwą Ojcze Nasz, z rękoma w górze, z jakimś uwielbieniem, zaśpiewaniem Te Deum, z oddaniem Bogu chwały. Ten kierunek niż, niż tylko y, coś złego. Natomiast jest też neutralny Sylwester, kiedy się po prostu idziemy bawić i, i jest takie szaleństwo, w którym potrzebny jest jakiś też oczywiście umiar. Nie z każdym i nie zawsze trzeba tańczyć. Trzeba po prostu uważać na to, tak? Trzeba być mądrym, żeby ta noc nie zaważyła na małżeństwie, na rodzinie, na naszym stylu życia, tylko żeby przynależeć całkowicie do Chrystusa. Także to są nasze wybory i te wybory podejmujemy świadomie, gdy jeszcze nie jesteśmy pijani, gdy jeszcze wszystko jest dobrze. I też myślę, że dużo zależy od naszego nastawienia, czy my idziemy na imprezę, żeby tam kogoś poderwać, my idziemy na imprezę z taką otwartością, a może coś się wydarzy, jak będzie okazja, to więcej wypiję, czy mamy jakieś swoje zasady, których chcemy się trzymać. I zachęcam do tego, żebyśmy takimi zasadami w życiu się kierowali. Te zasady, czyli podejmuje się je zawsze przed takim wydarzeniem, a nie w trakcie, bo w trakcie to są różne sytuacje. Lepiej je wcześniej przewidzieć, żeby być mądrym. Także ja Wam wszystkim życzę dobrego Sylwestra, Bożego Sylwestra, żeby był czas na podziękowanie Panu Bogu za to wszystko dobro, co się wydarzyło w ciągu roku, przeproszenie Go za błędy i życzę każdemu z Was, żeby nowy rok był pójściem za Jezusem, żebyśmy byli Jemu wierni, żebyśmy Go we wszystkim znajdowali, żeby nasze życie było przepełnione modlitwą. Tego Wam z całego serca życzę i tak jak zawsze, kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i być może ta, w, tę Sylwest- w tego Sylwestra chcielibyście jeszcze posłuchać dobrej muzyki, to tutaj na dole sobie kliknijcie odpowiedni materiał. Do zobaczenia.